Włącz światło. Dobra. Dobrze wyglądamy?
Bardzo.
Bo ja na pewno mogę gorzej niż pani to. Więc jeszcze raz. Teraz znajdujemy się na stanowisku firmy Legutko, która wygrała swoimi kolekcją papryk ostrych. Czy można pani coś opowiedzieć? Najpierw się oczywiście przedstawić.
Witam, Joanna Legutko, witam serdecznie na naszym stoisku. W tym roku udało nam się wygrać złoty medal. Zostały nagrodzone papryczki ostre. Jest to kolekcja kilkunastu papryczek, nasion papryk, które różnią się od siebie stopniem ostrości, kształtem oraz kolorem. To, co nas tutaj zmotywowało, żeby wprowadzić tą kolekcję do sprzedaży, to fakt, że w ostatnich latach przeżywamy boom, jeśli chodzi o gotowanie, o kulinarnia.
Zgadzamy się, zgadzamy, tak jest, programy typu...
Tak.
Nawet najgorszy kucharza też używają ostrych papryczek.
Tak i no niewątpliwie jest to bardzo atrakcyjne warzywo, które wzbogaca potrawy, a wielu z nas lubi pikantne potrawy, w związku z tym wprowadziliśmy, zaproponowaliśmy taką kolekcję, no i cieszymy się, że została doceniona.
Przyznaję się, że została doceniona. Mam już 7 z 13, pozostałe muszę skolekcjonować. Osobiście celowałem jako najostrzejszą habanero, a która taka naprawdę, gdy miał polecić swoim widzom... Nie, dobra, nie próbowała pani.
Nie, nie próbowałam.
Także oczywiście oprócz nie tylko Legutko zasłużyło na złoty medal oczywiście za papryki ostre, ale także wygraliście Państwo złoty medal w kategorii dla produktu.
Łąki kwietne i tutaj myślę, że jest to coś, co wybitnie należy docenić i przyjrzeć się temu produktowi, ponieważ też teraz bardzo dbamy o to, aby owady wśród nas przeżyły. Jest duże zainteresowanie tematem pszczół. W związku z tym zaproponowaliśmy kilka mieszanek łąk kwietnych, które mają przyciągać nie tylko pszczoły, ale też motyle, ptaki. Jest to doskonała alternatywa dla tradycyjnego trawnika, ponieważ w takim opakowaniu można znaleźć mieszankę na 25 metrów kwadratowych i obsiać jakiś kawałek w naszym ogrodzie. Możemy się cieszyć dzięki temu różnorodnością kwiatów, które pojawiają się z każdym tygodniem, bo to nie jest tak, że cały czas ta łączka wygląda tak samo, tylko przez kolejne tygodnie zmieniają się kwiaty.
Oczywiście zdążyła mnie Pani uprzedzić, miałem właśnie o to zapytać, czy mamy to strzał w jedną stronę, ale jak widać jest to łąka wieloetapowa.
Tak, tak.
Ja ze swojej strony chcę podziękować za wywiad i polecić firmę Legutko, która notabene jest także w marketach Obi, z tego co widziałem.
Tak.
I jedno pytanie, czy łąki kwietne trafią na przykład do marketów Obi?
Do marketów Obi nie, ale w innych marketach można je znaleźć, na przykład w Leroy Merlin na pewno będą, na pewno będą w Lidlu też, także w tych marketach też można sobie kupić te łączki, ale oczywiście zapraszamy do wszystkich centrów ogrodniczych, bo tam z reguły takie rzeczy przede wszystkim trafiają.
O! No, dobrze, dziękuję pani bardzo za wywiad.
Dzięki bardzo.